Szósta dwadzieścia pięć, porywisty wiatr i deszcz. Ale mamy próbę dźwięku w Gdańsku o godzinie jedenastej. Zobaczymy, w jakim stanie są Łukasz z Erykiem.
Gotowi do drogi.
Gotowi do drogi?
Gotowi. Ja jeszcze nie wyjściowy.
Kierowcy na drodze bardzo źle jeżdżą. Jeżdżą lewym pasem, wolno. Dziękuję. <laughs> Jesteśmy na miejscu. Przed chwilą też padało, ale już jest słońce, naprawdę robi się bardzo ciepło. Zaraz próba dźwięku. Jak ci się podoba?
Jeszcze się nie obudziłem.
Wow! Ciepło, chodźcie! Fajnie jest! Erynio, wiedziałam, że na ciebie można liczyć. Przyjemne. Uuu, kolejny się zawodnik szykuje i tu zawodniczka kolejna. Zapraszam do orzeźwiania stóp. O!
Takie teraz designerskie spodnie.
Moro się zrobiło.
Teraz takie robią.
I jedziemy sobie odpocząć do hotelu. Potem malowanki i potem koncercik. O, fajnie jest na tej fecie. Miło, przytulnie, domowo, familijnie, rodzinnie.
Szum morza, ptaków śpiew. Zadaj jakieś śmieszne pytanie do Nie znam. Zadaj. Nie znam takich. Śmieszne pytanie.
Yy, kto mieszka... Gdzie? No nie wiem.
Ale śmieszne pytanie.
Tak. Wow!
Już mówię.
Co mam teraz tu namalować? O, już troszkę chłodniej się zrobiło. Feta, nadjeżdżamy. Czy ja mam dobrą fryzurę?
Kawałek. Czy ja mam dobrą fryzurę?
Zaraz zaczynamy koncercik Feta Festival.
Pełna gotowość, zaraz wychodzimy na scenę.
Grają bisa? Jak was przyjął Gdańsk? Super było, super było. Ekstra energia, fajne tańce. Bardzo przyjemnie. Takie słowa są bardzo dla nas wartościowe.
Fajnie. A chłopaki, co się tam dzieje? Co się tam dzieje?
Smici.
Kosmici. Fajnie. Jakie są odczucia z łóżka?
Nabrały innego sensu.
Trzeba energię doładować. Było bardzo przyjemnie. Dobranoc.
Czekamy.
Halo!
Halo, halo.
Trzeba było rano wstać znowu, bo jedziemy na...
Shantaram.
I jesteśmy na Shantaram. Fajnie tutaj. W Starym Młynie, ekstra.
Wow, wow, wow.
Proszę bardzo.
Idziemy na koncert.
Moja buzia wygląda tak.
Moja buzia wygląda tak, a twoja buzia wygląda tak.
Dobrze nagrywasz.
Tak? Dzięki! I mam jeszcze aprobatę w nagrywaniu. I już jesteśmy po koncercie.
Światełka. Rozświetlenie.
Tak, to jest mój monadra.
Jem banana.
Kolejny piękny dzień.
Smacznego.
Czas wracać.
Zamknięte?
Miły przystanek na trasie. Słupeckie jezioro. Jak to się robi ten gwizdek?
Oj.
Wow! Wow!
Tyle i styka.
Kapelusik od żołędzia. Bardzo to było miłe zakończenie weekendu i dziękujemy za to.